Te cynamonowe płatki śniegu są pyszne i wyjątkowe. Te oryginalnie wykonane ciastka zachwycają zarówno smakiem, jak i wyglądem. Przygotowania rozpocznij od zrobienia ciasta. W tym celu zblenduj mleko, jajka, mąkę pszenną, cukier i sól. Dokładniej do blendera wlej dwie szklanki mleka, po czym dodaj trzy jajka oraz niecałe trzy szklanki mąki. Na koniec dodaj pół szklanki cukru oraz szczyptę soli. Zblenduj aż do uzyskania gładkiej masy. Powstałą masę przełóż do rękawa cukierniczego, który wcześniej włóż do szklanki lub kieliszka. Następnie odetnij mały otwór na końcu rękawa. Teraz podgrzej olej w garnku do temperatury stu pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Teraz weź cedzak i na zewnętrznej stronie zacznij robić wzorek. Wzorki mogą przypominać płatki śniegu. Następnie zanurz narzędzie w rozgrzanym oleju i smaż w ten sposób przez dziesięć do piętnastu sekund. Następnie w osobnej misce wymieszaj cukier z trzema łyżkami cynamonu. Gdy płatek śniegu lekko ostygnie, obtocz go w mieszance cukrowo-cynamonowej. Na koniec możesz także posypać je cukrem pudrem. Rezultatem jest chrupiący, aromatyczny deser, idealny na każdą okazję. Sprawdzi się idealnie na zimowe dni. Wlej mleko skondensowane na orzeszki ziemne. Rodzina prosi o ten deser co weekend. Orzeszki, już solone i prażone, przesyp do naczynia. Weź dwie puszki mleka zagęszczonego i zalej nimi orzeszki. Porządnie wymieszaj, tak żeby każdy orzeszek był pokryty mlekiem. Następnie przełóż mieszankę do garnka. Ustaw na palniku o małej mocy i zacznij podgrzewać. Cały czas mieszając, dodaj sto gramów mleka w proszku oraz pięćdziesiąt gramów masła. Podczas podgrzewania deser będzie coraz bardziej gęstniał. Pamiętaj, żeby cały czas mieszać. Kiedy masa będzie już naprawdę zwarta, przełóż ją do naczynia wyłożonego folią spożywczą lub aluminiową. Poczekaj, aż deser ostygnie, a następnie zawiń jego górną część dokładnie w folię. Włóż go na kilka godzin do lodówki. Po wyjęciu z lodówki wyjmij deser z pojemnika i usuń folię. Taki deser udekoruj czekoladą, pokrój na kawałki. Gwarantuję, że ten deser pokocha rodzina. Jego przygotowanie nie sprawia trudności, a efekt zaskakuje. Orzeźwiające lody bez cukru i bez mleka czy śmietanki. Lody wege, które możesz przygotować w domu w kilka minut. Różne smaki i różne kolory. Zamroź dwa banany i dwie brzoskwinie. Usuń skórkę. Pokrój owoce na mniejsze kawałki i dodaj do blendera. Te lody mają dużo naturalnego soku, więc spróbuj pozostawić go w zamrażarce na około trzydzieści minut przed podaniem. Jagody można również zamrozić. Zmiksuj dwa mrożone banany i sto dwadzieścia pięć gramów mrożonych borówek.
Ten smak sorbetu nie wymaga dodatkowego cukru. Zawartość przełóż do naczynia do serwowania i możesz jeszcze lekko je schłodzić, zanim podasz je gościom. Aby przygotować zielone lody, najpierw zamroź banany, kawałki awokado i jedno kiwi. Obierz kiwi i pokrój je na kawałki. Zdejmij również skórkę z awokado, które łatwo się obiera po zamrożeniu. Posiekaj owoce i dodaj je do blendera. Miksuj do uzyskania gładkiej konsystencji. Przełóż zawartość do szklanki do serwowania. I deser jest gotowy do podania. Każdy smak jest inny. A wystarczyło kilka owoców. Takie lody każdemu smakują. Pyszne desery kawowe, które idealnie sprawdzą się na każdą okazję. Zrobisz je szybko, a efekt jest oszałamiający. Na początku przygotuj trzy pucharki. Do każdego z nich wlej po dziewięćdziesiąt gram sosu czekoladowego, który stanowi bazę deseru. Następnie delikatnie ubij sto mililitrów śmietanki, aż będzie lekko puszysta, ale nie może być sztywna. Rozlej śmietankę równo na trzy pucharki, tworząc kolejną warstwę. Teraz czas na kawę. Przygotuj ją tak, jak robiłeś to dotychczas. dwieście mililitrów aromatycznej kawy rozlej na trzy porcje i wlej do pucharków. Na koniec delikatnie posyp wszystko kakao, co doda naszym deserom nie tylko smaku, ale i eleganckiego wyglądu. Gotowe. Te desery są idealne nawet na spokojny wieczór w domu. Są proste do zrobienia, a smakują naprawdę wyśmienicie. Mam nadzieję, że spróbujesz. Ubijam w słoiku i dodaję truskawki. Tak robię pyszne lody ze słoika. Bez miksera i bez maszynki do robienia lodów. Najpierw wstaw słoik do zamrażarki. Musi się schłodzić. Potem wyjmij go i postaw na stole. Weź opakowanie trzydziestoprocentowej śmietanki. Też musi być dobrze schłodzona. Otwórz i wlej ją do słoika. Ja mam opakowanie dwieście mililitrów. Dodaj do śmietanki łyżeczkę cukru pudru i wymieszaj łyżką. Zakręć dobrze słoik. Zacznij szybkimi i pewnymi ruchami nim mocno potrząsać. Wykonuj tą czynność przez parę minut. Śmietana zacznie się ubijać. Ubijaj ją tak długo, aż osiągnie właściwą konsystencję. Jak już śmietanka się ubije, dodaj do niej pokrojone truskawki. Wybierz te najładniejsze. Zakręć słoik i chwilę wszystko wymieszaj. Wstaw bitą śmietanę z truskawkami do zamrażarki na kilka godzin lub całą noc. Po tym czasie lody będą gotowe. Wystarczy wyłożyć je do miseczki i skosztować. Są pyszne.
Na pewno często irytujesz się, kiedy lody topią ci się prosto na dłoń. Mi samej przez to często odechciewa się ich jeść w słoneczne dni. Moja mama ostatnio pokazała mi ten trik, kiedy dawała loda moim dzieciom. Jest on genialny. Rozwiązuje ten problem raz na zawsze. Na samym początku uszykuj sobie papierową foremkę do babeczek. Dostaniesz je w każdym sklepie. Następnie wystarczy, że zrobisz w niej nożem dziurkę. Uważaj tylko, żeby ta dziura nie była zbyt duża, bo trik nie wyjdzie. Teraz przełóż patyczek od loda przez wyciętą dziurę w foremce. Upewnij się, że foremka znajduje się od razu pod lodem. Dzięki temu pyszne lody nie będą już ściekały na twoje ręce. Foremka będzie zbierała wszystkie kapiące krople loda. Możesz się znów cieszyć jedzeniem lodów w słoneczne dni, bez obaw, czy masz zapas chusteczek do brudnych dłoni. Ta kawa to hit internetu. Pokażę szczegółowo, jak ją zrobić. Zacznij od przygotowania składników. Będziesz potrzebować jedną łyżkę kawy rozpuszczalnej i jedną łyżkę cukru. Weź miseczkę, wsyp do niej te składniki i starannie wymieszaj. Następnie dodaj około dwóch łyżek ciepłej wody do mieszanki kawy i cukru w misce. Teraz zaczyna się zabawa, czyli ubijanie. Umieść drobne sitko nad miską i trzymaj je stabilnie. Energicznie ubijaj mieszankę kawy, cukru i wody przez sitko. Ten proces zajmie kilka minut, więc bądź cierpliwy i kontynuuj ubijanie, aż mieszanka stanie się piankowa i kremowa. Gdy twoja mieszanka kawowa będzie lekka i puszysta, czas przygotować szklankę. Napełnij wysoką szklankę kostkami lodu. Wlej zimne mleko lub wodę na lód, napełniając szklankę do ponad połowy jej wysokości. Następnie delikatnie nałóż łyżką ubitej kawowej pianki na mleko lub wodę w szklance. Piankowa kawa będzie pięknie unosić się na powierzchni płynu, tworząc przyjemny kontrast. Podawaj natychmiast ze słomką lub łyżką do mieszania. Dostosuj słodycz, zmieniając ilość cukru według własnego smaku. Ta metoda jest nie tylko łatwa, ale także pozwala kontrolować moc i słodycz napoju. Możesz też dodać szczyptę cynamonu i delektować się pyszną kawką.